Wieś czy miasto? Od kilku miesięcy wójt gminy Choceń prowadzi starania, aby nadać osadzie prawa miejskie. Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, do którego wiosną złożono wniosek w tej sprawie, nie wyraziło zgody. W niedzielę odbyły się oficjalne konsultacje, w których wzięło udział trzystu dziewiętnastu z niemal tysiąca pięciuset uprawnionych do głosowania mieszkańców. pięćdziesiąt pięć procent tych osób jest negatywnie do tego pomysłu nastawiona.
Przy takim rozłożeniu głosów uważam, że i taki będzie mój wniosek do Rady, nie wiem, czy Rada podzieli moją opinię, o wstrzymanie czynności związanych z nadaniem praw miejskich.
Dlaczego większość mieszkańców biorących udział w konsultacjach ma inne zdanie niż wójt na temat możliwości, jakie może dać Choceniowi nadanie praw miejskich? Czy boją się zmian? Czy uważają, że więcej stracą niż zyskają? A może nie byli do końca przekonani, że starania wójta Romana Nowakowskiego wyjdą im na dobre? Tego nie wiadomo. Pewne jest jednak, że wójt z pomysłu na razie się wycofuje.
Na dzień dzisiejszy uważam, że powinniśmy wstrzymać te, te, te swoje aspiracje.
Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.